Cześć, jestem Moro. Dzisiaj pokażę Wam, jak, jak przygotować terrarium dla patyczaków. A więc zaczynajmy. A więc zacznijmy od wysypania torfu, co ja już mam zrobione. Drugim etapem będzie ozdabianie, a więc ja zacznę od kamyczków. Myślę, że tyle wystarczy, może później coś jeszcze dołożę. Drugą częścią będzie jakiś ładny korzonek. Patyczaki lubią się wspinać, więc starajmy się wszystkie patyki połączyć ze sobą, żeby patyczaki mogły się wspinać. Mniej więcej w taki sposób. Potem dodajmy niewielką ilość mchu. Ten kawałeczek. Malutki, fajniutki. No nie, wszystko się rozwaliło. Najgorzej. Dobra. Można już dawać resztę mchu. Troszkę tutaj. I oczywiście nie zapominajmy o tyle. A więc chyba mogę tutaj jeszcze dodać więcej kamyczków. A więc teraz najbardziej znienawidzony przeze mnie etap, a mianowicie przekładanie patyczaków. Pierwszy. I teraz drugi. Ja mam akurat patyczaki rogate, ponieważ jest to najmniej wymagający gatunek patyczaków pochodzący z południowych Indii. A więc teraz jeszcze trzeba zwilżyć terrarium. Ja to zrobię później, bo aktualnie pod ręką nie mam nigdzie psikadełka. A więc w, dzisiaj, w dzisiejszym odcinku to na tyle. Pa, pa.